Wisła o poranku jest niesamowita. Zobaczcie na tą mgłę. Coś niesamowitego. Podobno we mgle dzicz tumanieje. Zobaczymy dzisiejsze sandacze. Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj sobie powiemy, co mam w sandaczowych pudełkach. Warto się tą wiedzą podzielić, nie ma co ukrywać, bo moje tematy mogą się zupełnie w innym miejscu nie sprawdzić, a warto poznawać to, co mają inni znajomi w pudełkach, więc podzielimy się dzisiaj naszymi przynętami. Zróbcie to samo, bo nie ma co ukrywać. Dobra, oglądamy pudełeczka. Co powinno być w sandaczowych pudełkach? Co ja mam w sandaczowych pudełkach? Zwróćcie uwagę, jest kolorowo, są perły, biały, żółty, to co najbardziej jest potrzebne dla mojego łowiska. I często jest tak, że wielu wędkarzy nie chce się dzielić w tym, co mają w pudełkach, a moim zdaniem to jest naprawdę błędne, bo to, co u mnie na przykład tutaj działa, niekoniecznie gdzieś indziej będzie. Wiem, że są miejsca, gdzie się tylko praktycznie łowi na woblery, a tutaj moje przynęty mogłyby się nie sprawdzić. Więc warto się podzielić swoimi doświadczeniami, tak tylko rośnie nasza wędkarska wiedza. I teraz tak, ja łowię w Toruniu i okolicach na Wiśle, tutaj Wisła jest wyregulowana, są główki i spokojnie mi tutaj ten temacik wystarcza. Najważniejsze, żebym miał główki w przedziale między dziesięć a dwadzieścia pięć gram. Tutaj jest bardzo ciężka główka, dwudziestogramowa i tutaj, żebym warkocze i napływy obłowił, idealnie się to nadaje na moje główki, na moje tereny. Wiadomo, u kogoś innego może się to inaczej sprawdzić. Co do główek, to ja naprawdę bardzo lubię je malować. Często zmiana koloru główki może pomóc, a nie sama przynęta. Może odmienić nam łowisko. Mamy zwykłą i malowaną. Naprawdę fajny, fajny temacik. Tutaj dodatkowo fajna jaskółeczka w tym samym kolorze. Bardzo fajny temat. I teraz tak. Zawsze trzeba mieć na pewno perły. Ja mam wszelkiego rodzaju jasne gumy. Zwróćcie uwagę, tutaj dodatkowo jest uzbrojona ta guma w czeburaszkę. To też jest bardzo fajne rozwiązanie. Na pewno trzeba mieć biały i perły. Te kolory się zawsze sprawdzają. Żółty, zielony i pomarańcz. Marchew to jest mój ulubiony kolor. On sobie zawsze dawał radę. Tym często zamykam i otwieram sezon. Bardzo fajna guma. Różnego wszelkiego rodzaju róże czy pomarańcze. O, jeden woblerek jest na w razie czego. I teraz tak, często jest, że żółty, zielony to są takie nasze przekonania, że to jest najlepszy kolor, a często to nie działa. I z pomocą wtedy przychodzi coś takiego. Stara, zapomniana guma, taka Coca-Cola. One są najczęściej bardzo tanie. Zwróćcie uwagę na te twistery. One są kupowane po złotówce. No kolor nie zachęca, a naprawdę do stukania pod nie jeszcze gdzieś w zaczepach idealnie się nadają. Takie najtańsze gumy też warto mieć i często one sobie dają radę. Właśnie te kolory takie, wydawałoby się, że to nie są kolory sandaczowe, a to są tylko nasze przekonania, więc warto łamać schematy i zakładać coś innego niż tylko żółty czy zielony. I tutaj mam jeszcze kilka gum szczupakowych, one są lekko uzbrojone. Czasami sytuacja będzie tego wymagała, że będzie jakieś płytkie łowisko, może te sandacze będą stały w roślinach, więc też lekko uzbrojone główki, gumy, przynęty powinny być. Tutaj też jakieś mniejsze kopytka, też w takich kolorach, co by wydawało się, że one nie będą zachęcały, a naprawdę one są dobre. No i klasyczne twistery, one są teraz bardzo tanie, gdzieś tam są zapominane, zapominane, a naprawdę one są bardzo fajne.
I teraz tak, do zbrojki czy zakładam? Do zbrojki zakładam dopiero wtedy, gdy nie mogę się dopasować do łowiska, coś tym rybom nie odpowiada, ale często jest tak, że trzeba zmniejszyć przynętę, bo te sandacze uderzają od głowy i trzeba zmniejszyć przynętę i możemy je wpiąć. Oczywiście mam ze sobą dwa atraktory, chociaż trzeba mieć jeden, czasami to pomaga. Warto taką gumę przesmarować atraktorkiem i możemy wtedy dopasować się do łowiska. To są akurat szczupakowe i okoniowe, ale często się zdarza, że to może pomóc. Oczywiście zapasowe główki, tego trzeba mieć trochę sporo. Jak już wspomniałem, ja lubię je naprawdę malować. Tutaj jeszcze główeczki do czeburaszki, kulki, zapasowe główki, to zawsze można się przydać. Jakiś, jakaś gumka jest nieuzbrojona, wtedy mogę szybko sobie coś wymyślić, ale generalnie tak, żółty, zielony, pomarańcz, perły i biały, to zawsze się sprawdza. No i coś, co łamie schemat. Coś musi być innego. Wtedy zakładam jakieś, jakieś Coca-Colę, jakieś tanie gumy, których nikt nie kupuje, a czasami to właśnie tylko te stukanie sprowokuje sandacza, a nie kolor przynęty. Coś takiego, żadnego odkrycia, żółty, zielony, pomarańczowy, perła, ale wiadomo, podzielcie się w komentarzu, co wy macie w pudełkach, może wstawcie zdjęcie. Warto się tym dzielić, zdobywamy wtedy wędkarską wiedzę i uczymy się jeszcze lepiej i po prostu jesteśmy bardziej skuteczni. Tutaj mamy tą samą gumę, kopytko uzbrojone standardową główką jigową i na czeburasce. To też czasami możemy się dopasować do łowiska w inny sposób. Żadnego odkrycia, ale warto się tą wiedzą dzielić i zdobywać nowe doświadczenie. Ja już idę łowić, a Was zapraszam na kolejne filmy. Siemanko, cześć!